Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Jabłoński i reprezentuję Gimnazjum nr 34 w Łodzi. Chciałbym przedstawić Państwu końcową część rozgrzewki opartą na metodzie Tabata. Metoda Tabata charakteryzuje się tym, iż 20 sekund uczeń ćwiczy, 10 sekund odpoczywa. Ja zaprezentuję 8 ćwiczeń, które wybrałem do tej części rozgrzewki.
Pierwsze ćwiczenie pajacyki. Dam znak, sygnał gwizdkiem, kończymy na gwizdek. Pytanka? Nie ma, dziękuję serdecznie. Gotowi? Drugie ćwiczonko, bieg z wysokim unoszeniem kolanek. Trzecie ćwiczonko, siad prosty w rozkroku, kładziemy się przez jedno i przez drugie ramię. Z wymachem nogi. Nóżki wyprostowane, nakrywamy się nóżkami, jak wracamy skłon w przód. Próbujemy nóżki mieć proste. Kładziemy się na brzuszku, pompki z oderwaniem dłoni. Rączki pod brodę, same grzbieciki, unosimy tułów jak najwyżej.
Odwracamy się na plecy, nóżki ugięte w kolankach, stopy płasko na ziemi, rączki za głową. Robimy brzuszki. Przysiad podparty ze stawiki, bez leżenia na brzuszku. Dziękuję serdecznie.